Dzień dobry, może nie najlepszym dniu, ale z wielką radością dla naszych słuchaczy mam przyjemność przywitać pana Wincenta Severskiego, pana pułkownika Bolesława Sokołowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, Włodzimierza.
E, przepraszam, Włodzimierza.
Nie się
Przepraszam. E, panie pułkowniku, no to wojna.
No tak, wojna na Ukrainie na razie. A niestety jednak, e, jednak doszło do tego. Znaczy, powiem, że w ten sposób, e, z punktu widzenia wywiadowczego i analiz, albo powiem nawet inaczej, prościej obserwacji moich, jako byłego oficera wywiadu, no to było wiadomo raczej, że do jakiejś formy przesilenia w stosunku do Ukrainy dojdzie. Rosja się do tego od dawna przygotowywała. Teraz już wiem, że się przygotowywała, ale od dawna już sygnalizowała, że, że podejmie jakieś kroki w tym, w tym kierunku. Natomiast zawsze człowiek ma nadzieję w przypadku konfliktu zbrojnego, wojny, że, że jednak do tego najgorszego nie dojdzie. Aczkolwiek w tym wypadku to nadzieja niewielki procent naszych, naszych przypuszczeń.
Panie pułkowniku, ale no, bagnetami, jak powiada historia, da się wojny wygrywać, natomiast niekoniecznie da się wprowadzać pokój. Rosja zgromadziła z jednej strony potężne siły. Wiemy też, że pomagają jej siły białoruskie, natomiast czy to są wystarczające siły, żeby opanować taki terytorialnie rozległy kraj, jakim jest Ukraina, także taką populację, jaką jest pięćdziesiąt milionów mieszkańców Ukrainy? Czy to nie jest tak, że wkraczamy w konflikt, który może się rozciągnąć w czasie, który może przybierać różne formy i który może no, destabilizować świat, Europę na wiele, wiele lat?
To znaczy, no nie jestem wojskowy, nie trudno mi powiedzieć, czy, czy to są wystarczające, czy nie, jaki jest plan, jaki jest pomysł a Putina na, na tą wojnę, jakimi możliwościami dysponuje Ukraina, jak będzie, jak ta wojna przebiegnie, jak będzie wyglądać, ja tego nie wiem. Prawdę mówiąc, przypuszczam, że bardzo niewiele osób, polityków tak naprawdę wie, wojskowych, dlatego że wojna, jak każda wojna, ma swoje, e, swoje zasady, które czasami są trudne do przewidzenia. Zresztą jak obserwujemy inne konflikty i wojny, które były i od czterdziestego piątego roku, ale, ale też i wcześniejsze, to one mają swoją dynamikę i bardzo często w nieoczekiwany sposób zmieniają swój kierunek, więc nie wiem. Natomiast z całą pewnością od mądrości e, świata zachodniego, e, wielkich demokracji zależy teraz, e, jak ten konflikt zostanie rozwiązany w przyszłości. Ja mówię, zależy, ale nie wiem, co należy zrobić, jak. Bo o tym, o tym wiedzą, o tym, jakie decyzje podejmować, wiedzą, a wiedzą najważniejsi politycy na świecie, bo mają dla, w rękach najważniejsze narzędzia, czyli, czyli wywiady, analizy, e, możliwość e, badania tematu czy problemu e, profesjonalnie. Na razie jest za wcześnie, żeby o czymś mówić. Ja mam, o perspektywach tego konfliktu, ja mam jedną taką e, silną e, też nadzieję niestety, że e, poparto w jakimś sensie faktami, że nastąpiła bardzo taka wyraźna konsolidacja państw NATO e, i Unii Europejskiej, a, a to jest bardzo mocny sygnał dla Putina e, i mogę powiedzieć już jako obywatel, też nie jako tego oficer, że jakże przezorni byliśmy i mądrzy, że wstąpiliśmy do NATO i do Unii Europejskiej w odpowiednim momencie. Dlatego teraz przynależność do obu tych naszych organizacji jest najważniejszym momentem dla naszego bezpieczeństwa. Ale oczywiście, bo nasze bezpieczeństwo to jest jedna osoba, ale wsparcie i dla, dla Ukrainy to e, zupełnie to jest jakby drugie nasze ważne zadanie dla tego społeczeństwa, dla tych ludzi i dla ich aspiracji. Ale jak to zrobić mądrze? No to ja tutaj siedząc w mieszkaniu, mając media, naprawdę nie wiem jeszcze. Liczę na mądrość polityków. Choć czasami na wielu się zawiodłem. Zresztą trzeba pamiętać o tym, że Putin do tej agresji przygotowywał się wiele, wiele lat. To nie jest spontaniczna decyzja podjęta miesiąc, dwa temu. Zanim podjęta została decyzja o tak wielkim ciężarze gatunkowym dla świata nawet, bym powiedział, dla twojego bezpieczeństwa, dla nas. Jak znam życie, to przez wiele lat prowadzone były intensywne działania operacyjne, wywiadowcze, aby przygotować odpowiedni grunt do tego. Bo to, że Putin chce odbudować imperium, to było wiadomo już od dawna. A wiele osób wydawało się, że sobie tak tutaj ten Putin pobrzękuje szabelką. Ale e, ci, którzy znają Rosję e, i ten kraj, ich aspiracje, ich mentalność, ich politykę, czy już nie mówię o zwykłych ludziach, bo ludzie to jest jedno, ale o władcach tego kraju, o carach czy sekretarzach generalnych, którzy zarządzali. No, czy Rosja biała, czerwona, czy różowa, ona zawsze ma te same interesy. Więc e, oni z całą pewnością grunt przygotowywali już wiele, wiele lat. Zresztą jest wiele na to dowodów, jak się teraz dobrze przyjrzeć wstecz, to można bardzo łatwo sobie sobie wyobrazić pewien ciąg logiczny.
Panie pułkowniku, to z racji na te przygotowania, tak jak pan powiedział, operacyjne, które dla postronnego widza są niedostrzegalne albo wnikliwy obserwator może tylko dostrzec jakieś ruchy zmącające lekko wodę takiej obserwacji politycznej, to jak pan pułkownik ocenia możliwości tych najbliższych dni? Czy to będzie operacja na tyle skutecznie przygotowana, że te możliwości oporu Ukrainy zostaną bardzo szybko zdławione, czy to może być konflikt, który się będzie przeciągał i społeczeństwo ukraińskie i znaczna część mieszkańców niektórych regionów Ukrainy może spowodować, że w tym planie pojawią się jakieś wyrwy, pojawią się dziury?
Powiem szczerze, nie wiem. Dzisiaj w telewizji, w mediach wszędzie występuje mnóstwo ekspertów i ja nie wiem, aż takim ekspertem nie jestem. Jedno wiem na pewno, że Putin będzie chciał jak najszybciej e, ten, tę sprawę rozwiązać. Z całą pewnością przedłużanie konfliktu, a przedłużenie walk, wchodzenie w, do, do środka, do Ukrainy z konsekwencjami, jakie to za sobą pociąga, są. Każde przedłużanie tej wojny, jej trwanie, więcej ofiar szkodzą no, z całą pewnością Putinowi. Celowo mówię Putinowi, dlatego że konsekwencje tej wojny będą miały także swoje w odbiorze w społeczeństwie rosyjskim, które tej wojny nie popiera, które co prawda popiera Putina, ale nie popiera tej wojny. Natomiast e, poparcie i stosunek społeczeństwa w miarę, że tak powiem, rozkręcania się wojny z jej konsekwencjami, czyli ofiarami, nieszczęściem, zniszczeniami, bombardowaniami, zawsze powoduje w społeczeństwie określony e, opór. E, I, a tym samym może to, i tutaj posuwam się bardzo, że tak powiem, fantazję, ale, ale to nie jest takie dalekie od rzeczywistości, że może nastąpić też coś w rodzaju wewnętrznego przewrotu pałacowego w Rosji, gdy może stracić władzę. Nie jestem wielkim optymistą odnośnie tego wariantu, ale jeśli znamy Rosję, to wiemy, że rewolucje tam zaczynały się zawsze od Kremla i od, że tak powiem, wydarzeń wewnątrz elity władzy. A to wiem, to wie, czy to nie byłoby dobre rozwiązanie, o ile do władzy doszliby lepsi, a nie gorsi od Putina. Bo taki wariant niestety też jest. Trzeba mieć na uwadze. Natomiast, e, natomiast dlatego myślę, że Putin też sam wie, że przeciąganie konfliktu każdy dzień szkodzi.
Panie pułkowniku, właśnie z racji takiego białego wywiadu, takich obserwacji, analiz, które nie potrzebują jakiejś głębokiej infiltracji przeciwnika, czy nie jakby wywiady czy służby wielu krajów trochę nie przyłożyły się za bardzo do profilu osobowego takiego przywódcy, jakim jest Putin, od strony takiej czysto osobowej, personalnej. Kiedy dochodził do władzy, to on był osobą, można byłoby powiedzieć, rodzinną, otoczoną przez rodzinę, a z historii wiemy, że te związki rodzinne u wielu apodyktycznych osób, one trochę ich zapędy ograniczają. Nawet jeżeli chodzi właśnie o owych mieszkańców Kremla. Inaczej oni funkcjonowali, kiedy byli ograniczani przez rodzinę, jeżeli czytamy wspomnienia, a inaczej kiedy w jakichś tragicznych czy mniej tragicznych momentach swoich rodzin, swoich najbliższych byli pozbawieni, czy sami się pozbywali. No i teraz sytuacja, że od wielu lat mamy taką alienację Putina jako takiego samotnego przywódcy, skupionego tylko na kraju, ale też nie na problemach wewnętrznych kraju, tylko na problemach zewnętrznych. Ci, którzy uczestniczyli w jego konferencjach prasowych, zawsze zwracali uwagę, że on, kiedy mówi o tym, co w Rosji ma się wydarzyć, zmienić, to jego przemowy są takie miałkie i, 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 i praktycznie nic z nich zupełnie nie wynika i nie ma w nich żadnej energii. Jak się pojawiała geopolityka, jak się pojawiały rozmowy o przeszłości, to on się ożywiał, rozkręcał i ta tęsknota za dawną świetnością Rosji była natychmiast wyczuwalna. Czy, czy ten profil taki osobowy nie został trochę zlekceważony?
Jestem nawet nie w dziewięćdziesięciu dziewięciu, ale w stu procentach pewien, że profil psychologiczny Putina od samego początku, kiedy się pojawił w scenie politycznej Rosji, jest przedmiotem dogłębnych analiz i badań służb wywiadowczych wszystkich na świecie. Wszystkich. To jest podstawowe zadanie każdego wywiadu. W szczególności jeśli mówimy o państwach, które nie są, jeżeli mówimy, dotyczy to przywódcy państwa niedemokratycznego. Kiedy mówimy o przywódcy państwa autorytarnego, wręcz dyktatora, to oczywiście dlatego służby wywiadowcze bardzo dokładnie analizują, badają. Ja powiem nawet więcej, dokonuje się bardzo takich wnikliwych analiz na podstawie ruchów, zachowań, stanu zdrowia. Wiele można odczytać z takiego spotkania, na przykład, które widzieliśmy, prawda, tego Putina z tym swoim komitetem centralnym, całym biurem politycznym. To jest wszystko poddawane dogłębnej analizie.
bardzo uważnie przez najwybitniejszych specjalistów od psychologii, behawiorystyki i wielu innych dziedzin. Problem polega tylko na tym, że oni też o tym wiedzą, że my to badamy. A więc to zawsze jest to obraz, który jest w jakimś, w jakimś wymiarze zafałszowany, wykreowany, albo przynajmniej musimy się z tym liczyć. Natomiast z całą pewnością psychika dyktatora ma ogromne znaczenie w tym wypadku. On nie jest wybrany demokratycznie. On nie jest, on nie podlega ocenie wyborców. Prawda? Więc e, w tego typu krajach, kiedyś Saddama, e, czy, czy, czy Hitlera, czy innych zbrodniarzy, czy innych dyktatorów, najpierw dokonywało się pewnej analizy także e, od strony e, osobowościowej czy konstytucji. Ja nie wiem, jaki Putin jest naprawdę. Ludzie mówią, że jest specjalistyczny szaleniec, czy geniusz. Na przykład Trump, prawda, jak to jest tutaj. To po prostu genialne pociągnięcie. E, e, zresztą popatrzmy na przykład na prezydenta Trumpa, to też mamy określone informacje, jeżeli przyjrzymy się tej postaci odnośnie jego e, psychiki i konstrukcji. To też jest dłuższy temat w tym kontekście do rozmowy. Więc nie sądzę, żeby, zapewniam wszystkich, że służby wywiadowcze od dziesiątku, od początku lat, od ponad dwudziestu lat, odkąd Putin jest u władzy, intensywnie pracują, aby zbierać wszystkie informacje dotyczące e, e, konstrukcji psychicznej e, tego człowieka. To jest oczywiście bardzo ważne, dlatego że w takich autorytarnych systemach decyzje często jednoosobowe albo wpływ na decyzję ma głównie dyktator, więc, więc trzeba wiedzieć, to daje informację. Kiedyś jeszcze za czasów, za czasów zimnej wojny na Zachodzie istniały całe ośrodki tak zwanych kryminologów, którzy zajmowali się tylko i wyłącznie badaniem pewnych znamion zewnętrznych zachowań niektórych przywódców, prawda, w jakim stanie zdrowia jest wreszcie, czy umrze jutro, czy pojutrze, i tak dalej, czy jakiś tam czerniak. Więc to, to wciąż jest ten. A czy wywiady wiedzą? Tego ja nie wiem.
Mam nadzieję, że, że zebrałem odpowiedni pakiet bagaż informacji tego człowieka.
Panie pułkowniku, jaką informacją dla nas, ale także dla pana jako i byłego oficera wywiadu i pisarza jest takie zestawienie, że jak Rosja pod przywództwem Putina rozgrywa pewne zachowania, mianowicie inaczej zachowuje się na południu w stosunku do Ukrainy, a zupełnie inaczej zachowuje się w stosunku do kraju, który by się wydawał bardzo miękkim podbrzuszem, jakim jest malutka Estonia, z bardzo dużą społecznością, mniejszością obywateli Federacji Rosyjskiej. No i dlaczego takie sympatie prorosyjskie, proputinowskie można rozbudzić w niektórych regionach Ukrainy, a trudno je rozbudzić w cywilizacyjnie szybciej rozwijającym się kraju, jakim jest Estonia? Czy bo moje pytanie takie rozwlekłe zmierza do tego, czy przez ten ostatni czas, kiedy Putin jest przy władzy, czy myśmy nie przespali jednej rzeczy pozyskiwania społeczeństwa, nie mówię Rosji, tylko społeczeństwa rosyjskiego, jakąś formą większej, może nie współpracy gospodarczej, tylko większej pomocy gospodarczej, żeby poziom społeczeństwa rosyjskiego podnieść, żeby to społeczeństwo nie było skłonne do ufności w takie militarne właśnie siłowe rozwiązania.
Od razu otwarty może w ten sposób. Jestem bardzo, bardzo sceptyczny odnośnie możliwości naszego wpływania na społeczeństwo rosyjskie, aby kształtować jego jakieś poglądy, świadomość i tak dalej. Uważam to, Huntington powiedział kiedyś, że Rosja to jest odrębna cywilizacja. Rosjanie bardzo często, często wyglądają, że tak jak my, są białymi ludźmi, ale mentalnościowo wcale nie są do nas podobne. Co więcej, ze smutkiem stwierdzam, że Polacy, no my, Polacy, w końcu duży naród słowiański w tym miejscu, o Rosji mamy bardzo słabe pojęcie, wręcz bym powiedział prawie że są oni o nas też. Oni się w ogóle nami nie interesują. Oni tak wiedzą, że Polacy to też Słowianie i tyle. No. A jak się Rosjanina zapyta przeciętnego, no niech wymieni jakiegoś wielkiego Polaka, to ma duży kłopot, żeby w końcu czasami Chopina wymieniają. Mówią sobie. Więc byłbym tu bardzo, bardzo sceptyczny w budowaniu czegokolwiek.
Ich kształtuje ich własna świadomość rosyjska, nad którą my możemy kształtować tylko poprzez odpowiednią politykę w stosunku do państwa, do elity rosyjskiej. I to jest ten właśnie problem największy, dlatego że elity mają ambicje imperialne. Zresztą one, one drzemią w tym narodzie w dużym stopniu. Od czasów carskich, tak? To, to nie jest nowe zjawisko. Więc, więc możliwość kształtowania w ten sposób jest bardzo, tak tym bardziej, że powiedzmy sobie szczerze, elity moskiewskie czy petersburskie to nie jest jeszcze cała Rosja. Kiedyś zresztą taki szef wywiadu K G B za komunistycznych czasów dowcipniś taki szarmaszy to był. Miał takie powiedzonka różne swoje, które teraz czasami się powtarzają, mówi tak, że popatrzcie, Moskwa jest okrążona cały czas i nie ma komu się poddać, co oznaczało, że Moskwa jest okrążona przez resztę Rosji. No, na mapę wystarczy popatrzeć. Więc nie, nie patrzmy tak na to od tej strony. Oczywiście, że też czasami jak słyszę polityków zachodnich, którzy mówią, że jak nie pozwolimy się dzieciom oligarchów uczyć na zachodzie, to oni tak wpłyną na Putina, że on zmieni politykę. I tak opowiadają, że tak powiem, ex cathedra do społeczeństw zachodnich, robiąc dziewięćdziesiąt za granicę wyjeżdża pięć procent Rosjan. pięć procent. A może trochę więcej, reszta to wyjeżdża na wczasy do Turcji, do Egiptu. A tak naprawdę na zachód Europy to wyjeżdża pięć procent i nie przesadzajmy z tym, że będziemy mogli poprzez dzieci. Putin zanim, zanim podjął decyzję najazdu na Ukrainę, wszystko skalkulował przy pomocy dobrego programu kalkulacyjnego. Obliczył sobie, jak to wszystko i zostali z całą pewnością są przygotowani na te blokady banków, finansów i tak dalej. Zresztą już wiemy, że gromadzili ogromne zasoby finansowe. A to przecież nie zgromadzili ich w trzy miesiące, tylko przez lata to robili. Z jakiego powodu gromadzili, by się spodziewali, tak? Więc e, myślę, że e, to jest trudny dylemat. Ja nie jestem e, w stanie go ocenić, bo mamy tu Chiny jeszcze, trzeciego partnera w scenie i nie jestem w stanie dzisiaj określić, jak ta sytuacja się rozwinie. Dla mnie jedyne bardzo ważnym, tak bym powiedział, z punktu widzenia już mojego, ale to jest bardzo praktyczne z punktu widzenia obywatela i mojego obserwatora. Dla mnie jest bardzo ważne, że mamy już dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich i jest potrzeba ich jeszcze więcej. Dlatego, że Rosja rozumie siłę i NATO nie zaatakuje. Chociaż Putin już bardzo groźne słowa powiedział dzisiaj rano. To jednak mimo wszystko armia rosyjska w stosunku do NATO nie ma szans. To jest, każdy wojskowy to wie, stratę. Natomiast, natomiast wojska amerykańskie w Polsce to jest bardzo ważne w tych czasach i mam nadzieję, że zostanie. Dlatego, że Rosjanie stoją już w przejściu po drugiej stronie. Już mało kto zapomina o tym, że przy okazji Ukrainy Putin protestowali Białorusi.
Panie pułkowniku, zmierzając do końca naszej rozmowy, tak jak pan powiedział, wśród tego chaosu związanego politycznego, wywiadowczego, związanego z sytuacją na Ukrainie, do którego, jak pan wspomniał, Rosja się przygotowywała zapewne od dłuższego czasu, przygotowywała sobie środki, rezerwy, przygotowywała się na różne plany i mogła spodziewać się, co uczyni Unia Europejska, co uczynią Stany Zjednoczone, co uczyni NATO, jak tu się te kraje będą zachowywać, to nie wiadomo jest, jak zachowają się Chiny. No i pytanie podstawowe jest, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Czy Chiny wykorzystają tą sytuację konfliktu na osi wschód-zachód, czyli pomiędzy Europą Zachodnią, Paktem Północnoatlantyckim a Rosją? I w którą stronę Chiny będą grały? Czy będą próbowały pozyskać, wchłonąć Rosję, bo zaproponują zakupy dużej ilości surowców i w ten sposób uratują gospodarkę rosyjską, czy może będą bardziej powściągliwe?
Trudno mi to powiedzieć. Jedno wiem na tyle, na ile znam Chiny i Chińczyków. Jeśli będą mogli coś wykorzystać dla dobra Chin, to zrobią. A mentalność Chin jest e, Chińczyków, ich polityki od pradziejów tak jest skonstruowana. Chiny i reszta świata. Oni, e, oni są światem samym dla siebie. I tutaj żadne sympatie, wszystkie układy.
I relacje uwarunkowane są interesem Chin. Żeby Chinom pomóc, nie zaszkodzić. Na pewno nie będą się angażować Chińczycy w żadne, e, żadne konflikty ani trudne sytuacje międzynarodowe, dopóki nie będzie to dla nich konieczne. Na razie nie widzę takiej konieczności. Aczkolwiek to, co się dzieje na Ukrainie, z całą pewnością na, utwierdza ich w przekonaniu, że Tajwan kiedyś też będzie można rozwiązać sprawę Tajwanu. Zresztą przypuszczalnie nie, nie, może nie siłą, ale jakimś takim sposobem, tak jak Hongkong. Zobaczymy. W każdym razie Chiny to jest odrębny temat na bardzo długą rozmowę. Ale z całą pewnością wyciągają, obserwują i wyciągną z tego wnioski dla siebie. Na razie widzę raczej bardziej, bardziej e, skłonne interesy chińskie do współpracy z Rosją niż z resztą świata.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był pan Vincent Severski, pułkownik Włodzimierz Sokołowski.
Dziękuję.
Przepraszam za pomyłkę na początku naszej rozmowy.
Mieszka.
Kłaniamy się.
Dziękuję również.